Hej moi drodzy, witajcie w pierwszym odcinku podcastu zatytułowanego Prosto z dyni. Dzisiejszy podcast jest w dużej mierze spowodowany tym, że często pytacie mnie ostatnio, kiedy pojawi się jakiś nowy film na kanale, dlaczego teraz są takie przerwy i tak dalej. Otóż kilka razy skomentowałem te różne posty w taki sposób, że po prostu ostatnio czytam raczej mało komiksów, więc nie ma większego sensu no, <laughs> robić Spoiler Included w takiej najbardziej tradycyjnej formie, czyli w formie recenzji komiksowych, bo zwyczajnie nie mam czego recenzować, a nawet jeśli coś przeczytam, to często po prostu nie chce mi się o tym gadać. Jakoś tak w tym roku się złożyło, że faktycznie czytam komiksów raczej mało, przynajmniej w porównaniu do lat, gdy czytałem ich dużo, dużo więcej, po prostu by przygotowywać te cotygodniowe odcinki swojego kanału na YouTubie. A teraz jakoś tak się pozytywnie chyba złożyło, że po prostu czytam więcej książek. Takich no tradycyjnych książek, wiecie, bez rysunków. Mój gust czytelniczy zawsze oscylował gdzieś w okolicach beletrystyki, takiego powiedzmy książkowego eskapizmu. Czytałem bardzo dużo thrillerów, kryminałów, sensacji, różnych takich akcyjniaków, można by to tak nazwać, książkowych. W odróżnieniu na przykład do reportaży, bo tego czytam znacznie mniej, ale ostatnio też zdarza mi się, w ogóle od czasu do czasu zdarza mi się przeczytać coś, czego nie czytam na co dzień, po prostu by odbić od tego, czego mam w danym momencie po prostu za dużo. Ten dzisiejszy podcast w dużej mierze nagrywam po to, by dać wam do zrozumienia, że prowadzę coś takiego jak notatnik z tytułami przeczytanych przeze mnie książek. E, oczywiście miałem duże przerwy w prowadzeniu czegoś takiego, bo zaczynałem jeszcze chyba, gdy miałem jakieś czternaście czy piętnaście lat i w sumie no, to były chyba takie pierwsze lata, gdy czytałem więcej niż jakieś trzy czy cztery powieści w ciągu roku, nie licząc lektur. I czułem potrzebę po prostu zapisywania tego, takiego katalogowania. Wtedy jeszcze chyba nie byłem do końca świadomy, jak bardzo mi to pomoże w przyszłości, ale okazało się to super przydatne przy tych wszystkich autorach, którzy są bardzo, bardzo płodni, tworzą tych swoich fabuł ogromnie dużo i często nie przywiązują większej wagi do tytułów i trudno w tym momencie odróżnić ich poszczególne pozycje, jeśli faktycznie tych tytułów sobie nie przyswoimy. A wierzcie mi, że nie sposób przyswoić sobie tytułów niektórych autorów, na przykład Harlana Cobena, gdzie tytuły są kompletnie bez znaczenia, a fabuły wydają się do siebie bardzo zbliżone. Jak już wspomniałem, miałem pewne przerwy w prowadzeniu tych notatników z tytułami przeczytanych książek, ale jednak staram się je dosyć no, rzetelnie prowadzić. Powiem wam, że od kiedy zacząłem tworzyć Spoiler Included, to liczba książek, które czytam rocznie, no drastycznie spadła. To na rzecz komiksów, co chyba jest dla każdego zrozumiałe, ale teraz w związku z tym, że postanowiłem w tym roku faktycznie nagrywać coś na kanał wtedy, gdy chcę i nie robić tego absolutnie z żadnego musu, bo w zeszłym roku różnie z tym bywało, to paradoksalnie liczba przeczytanych książek bardzo mocno wzrosła w tym roku i w sumie to mam się czym pochwalić, więc yy, zaprezentuję wam teraz, jak to wygląda.
To jest mój notatnik z listą lektur. Nie wiem, na ile to jest jakby widoczne, ale do teraz, czyli do dwudziestego ósmego lipca przeczytałem dwadzieścia cztery książki. Jestem w trakcie dwudziestej piątej. Nie wiem, czy jest sens podawać wam tę listę, bo myślę, że raczej go nie ma. Po prostu chciałbym zwrócić uwagę na kilka pozycji z tych, które przeczytałem. Pierwsza w tym roku, która bardzo mi się spodobała, zrobiła na mnie naprawdę oszałamiające wrażenie i myślę, że po prostu ugruntowała autorkę jako jedną z naprawdę mistrzyń aktualnie thrillera, kryminału, no, tego typu fabuł, fabuł opierających się na pewnym suspensie. Są to Ostre Przedmioty, debiutancka powieść Gillian Flynn, yy, którą możecie pewnie znać z filmu Gone Girl, Zaginiona dziewczyna, bo Gillian Flynn napisała też tę książkę i później chyba nawet była współscenarzystką, z tego co pamiętam. Ostre Przedmioty, podobnie jak Zaginioną dziewczynę, również zekranizowano w postaci miniserialu, bodajże na H B O. Amy Adams gra tam główną rolę i stąd też możecie kojarzyć tę produkcję. Ja jednak chciałbym parę słów powiedzieć w tym momencie o książce. Książka jest po prostu kapitalna. Fantastycznie buduje napięcie, yy, rewelacyjnie załatwia kwestię ekspozycji. Już budując samą postać głównej bohaterki, autorka bardzo pieczołowicie podchodzi do kwestii zdradzania kolejnych cech charakterystycznych dla niej, takich jak to, że jest alkoholiczką, takich jak to, że ma problemy z samookaleczaniem. I o ile w filmie czy serialu pewnych rzeczy nie jesteś w stanie ukryć, po prostu musisz je pokazać tak jakby od razu, o tyle w książce fantastycznie się to udaje. Na przykład nigdzie nie jest powiedziane wprost do pewnego momentu, że bohaterka jest alkoholiczką, ale w pewnym momencie to czytelnik zaczyna zwracać uwagę, że ona ilekroć wstanie rano z łóżka, albo jeszcze zanim wstanie rano z łóżka, to już wyciąga z plecaka jakąś piersiówkę i musi ją wypić i dopiero jest w stanie jakkolwiek funkcjonować. To samo tyczy się tego samookaleczania. Bardzo fajnie jest to wprowadzone. Ten powrót głównej bohaterki do swojej rodzinnej miejscowości też jest niesamowicie dobrze zarysowany, bo widzimy, że ona nie chce tam wracać, ale kompletnie nie wiemy czemu. I dopiero każdy kolejny rozdział wraz z odkrywaniem tajemnicy tego morderstwa, wokół którego toczy się cała fabuła, niesamowicie podkreśla to, jak wyglądało życie właśnie głównej bohaterki w tym miejscu, w momencie, gdy ona tutaj dorastała. Jak niewiele się zmieniło i jak bardzo przeraża to główną bohaterkę. Nie chciałbym, żeby ten film miał jakieś miliard godzin czy coś, więc skupmy się po prostu na tym, że Ostre Przedmioty są naprawdę fantastyczną powieścią. Aż trudno uwierzyć, że jest to powieść debiutancka, jest tak dobrze napisana, ma tak dobry język, tak bardzo sugestywny, co jest bardzo istotne w beletrystyce, w takim właśnie crime fiction, bo tutaj jeśli dobrze zawiesimy niewiarę, to czytelnik śledzi wszystkie te wydarzenia z wypiekami na twarzy. Jeśli nie uda się tego zrobić, jeśli język nie będzie sugestywny, to choćby się działy niesamowite rzeczy, to my po prostu w nie nie uwierzymy. A Gillian jest naprawdę mistrzynią słowa. W ramach literatury popularnej, w mojej opinii, nie ma chyba lepszej autorki na ten moment. Jedyny minus jest taki, że napisała te swoje trzy książki i to jest wszystko. I od jakichś pięciu lat, od kiedy w sumie Gone Girl odniosło taki sukces jako film, to autorka udziela się chyba więcej w Hollywood, udziela się więcej jako scenopisarka i nie widać na horyzoncie kolejnej jej powieści, nad czym bardzo mocno ubolewam, bo chętnie bym coś przeczytał jej pióra. Trzy powieści, które napisała do tej pory, są fantastyczne, wszystkie czytałem, wszystkie wam polecam. Mroczny Zakątek jest najgorszy z całej trójki, ale Ostre Przedmioty i Zaginiona Dziewczyna są absolutnie kapitalne. Kolejna rzecz w tym roku, która zrobiła na mnie bardzo dobre wrażenie, to najnowsza powieść Harlana Cobena. Najnowsza w momencie, gdy ją czytałem, bo teraz już chyba wyszła jakaś nowa, co prawda jeszcze nie w Polsce, ale na świecie już tak. A ta, o której ja mówię, to Chłopiec z lasu. Na temat Harlana Cobena krąży bardzo wiele różnych, często skrajnych opinii. Niektórzy twierdzą, że tworzy fantastyczne fabuły, świetnie się go czyta i po prostu nie można oderwać się od jego książek. Ja jestem, ja jestem jedną z tych osób, które właśnie tak uważają. Po prostu yy, owszem, zgadzam się z tym, że to może męczyć na dłuższą metę. Jeśli na przykład planujecie przeczytać dziesięć jego książek jedna za drugą, to oczywiście, że zauważycie sporo jakiegoś takiego autotematyzmu albo inaczej, pewnego autoplagiatu, że tak jak Harlan Coben znalazł pewien swój sposób na fabułę i zaczął go tak bardzo mocno eksploatować, tak w sumie nigdy nie skończył i cały czas po prostu wszystko kręci się wokół jednego i tego samego schematu fabularnego. Chociaż ja widzę w tym również pewną zaletę, bo jednak te książki nie są takie same i jednak różnią się znacząco w stosunku do siebie. I to w pewnym momencie stało się naprawdę niesamowitym wyzwaniem dla Harlana Cobena, by faktycznie rok w rok dawać nam te kolejne swoje książki, kolejne powieści i jednak przeskakiwać tego rekina i dawać coś, co nadal bardzo dobrze się czyta i co jednak nie jest aż tak przewidywalne, jak mogłoby się wydawać po przeczytaniu tylu już jego powieści. Chłopiec z lasu wy... Chłopiec z lasu niejako wyciąga pewnych drugoplanowych bohaterów z wcześniejszych powieści Harlana Cobena i wrzuca ich tutaj jako bohaterów pierwszoplanowych, ale to, co podoba mi się w literaturze popularnej amerykańskiej, to jest to, że często nawet jeśli coś jest częścią jakiegoś cyklu, czy jeśli nawet autor faktycznie swoich bohaterów przerzuca między książkami, to jednak nie musisz czytać tych wszystkich wcześniejszych, poprzednich jego dokonań, by cieszyć się tą jedną konkretną pozycją. I tak jest właśnie tutaj. Chłopiec z lasu to jest naprawdę bardzo dobry thriller, taki thriller sensacyjny, z niesamowitym bohaterem, bohaterem, który w pewnym sensie balansuje wręcz na granicy tego zawieszenia niewiary, bo to jest człowiek, który w dzieciństwie w dużej mierze wychowywał się jako bezdomny i mieszkał w lesie i faktycznie nauczył się jakby żyć w zgodzie z naturą, A później jakoś pogodził się ze społeczeństwem i ponieważ był na tyle inteligentny, by faktycznie bardzo szybko ogarnąć swoją edukację, to ostatecznie wstąpił do wojska, stał się bardzo dobrze wyszkolonym żołnierzem, maszyną do zabijania, kimś w tym rodzaju, rozumiecie, o co chodzi. I teraz on jest głównym bohaterem tej właśnie powieści i musi tutaj wyjaśnić sprawę zaginięcia pewnej dziewczynki z okolicznego miasteczka, któremu towarzyszy zaginięcie też jej kolegi z klasy. Kolegi z klasy, z którym ona absolutnie się nie lubiła. Jak u Harlana Cobena często bywa, tak i tutaj do ostatniej strony wszystko będzie niesamowicie pogmatwane, trudno będzie wyciągnąć z tego jakiś sens, dopóki faktycznie nie przeczytamy w całości, bo fabuła jest bardzo dobrze zaplanowana na etapie konspektu. To, co według mnie wyróżnia Harlana Cobena wśród wielu innych autorów kryminałów czy autorów thrillerów, to jest faktycznie plotting, czyli to, w jaki sposób on tworzy swoją fabułę, jak bardzo dobrze potrafi ją domknąć, jak bardzo stara się, by była tutaj pewna wynikowość i jednocześnie jak bardzo dba o to, by pewne rzeczy były bardzo delikatnie sygnalizowane, ale jednak później wybrzmiewały w odpowiednim momencie właśnie z taką mocą, z jaką on sobie to zaplanował. I to praktycznie zawsze działa w każdej jego powieści. Tutaj jest nie inaczej. Skoro jesteśmy przy Harlanie Cobenie, powiem wam tylko jedną drobną dygresję. Zawsze mnie zastanawiało, jak to jest, że Harlan Coben ma tak mało, by nie powiedzieć wcale, ekranizacji na swoim rodzimym rynku, na rynku amerykańskim. Tam praktycznie nie uświadczymy ani filmu, ani serialu żadnego na bazie tego, co Coben napisał. Ostatnio chyba hiszpański Netflix wyprodukował taki serial Niewinny na podstawie Harlana Cobena. W zeszłym roku Polacy wyprodukowali W głębi lasu, też na podstawie powieści Harlana Cobena. Wszystkie te seriale są mocno zmodyfikowaną wersją tego, co powstawało w książkowym pierwowzorze. No choćby z uwagi na setting, co jest oczywiste. Ale jednocześnie to są seriale, które całkiem nieźle się bronią i mam wrażenie, że zarobią całkiem fajne pieniądze dla Netflixa, więc tym bardziej nadal nie rozumiem tego, dlaczego Stany Zjednoczone są tak ostrożne, jeśli chodzi o ekranizowanie Cobena. Nie mam zielonego pojęcia, to jest dla mnie zagadka. Koniec dygresji. Skoro już jesteśmy przy literaturze popularnej i autorach, którzy całkiem nieźle się sprzedają, to przeczytałem też najnowszą powieść Stephena Kinga, czyli Później. Later to jest powieść opowiadająca w największym skrócie o chłopaku, który potrafi widzieć zmarłych, takich dopiero co zmarłych, takie jakby duchy świeżych trupów, tak można w skrócie powiedzieć. Potrafi ich zobaczyć, potrafi z nimi rozmawiać i co więcej, oni muszą powiedzieć mu prawdę, gdy o coś pyta. I to jest jakby, no wiecie, to nie jest żaden jakiś super oryginalny motyw, ale bardzo oryginalne, bardzo świeże jest to, jak King bawi się tym motywem.
Bo matką chłopaka czyni kobietę, która jest agentką literacką. Agentką literacką, która żyje i działa w Nowym Jorku, który jest drogim miastem i która po prostu musi cały czas generować dochody, by móc utrzymać się na jakiejś odpowiedniej stopie życiowej i zapewnić swojemu synowi jakiś byt. I problem pojawia się w momencie, gdy ci bohaterowie doświadczają kryzysu ekonomicznego w okolicach dwa tysiące ósmego roku. Kobieta traci wszystkie swoje oszczędności, ale jednocześnie dowiaduje się o tym, że jej syn ma tę zdolność. I takim delikatnym zrządzeniem losu autor, którego, autor, którego miała zakontraktowanego na napisanie ostatniej powieści cyklu i który zawsze potrafił podnieść ją z jakichś takich, wiecie, nizin finansowych w momencie, gdy jej się budżet nie spinał, yy, ogłasza wydanie właśnie tej nowej powieści, po czym umiera. I kobieta decyduje się na taki dosyć desperacki krok, bierze swojego syna do niego i prosi, żeby póki jeszcze jest w stanie go widzieć i wypytać, by zdradził mu wszystkie szczegóły fabularne tej właśnie ostatniej książki, którą miał zamiar wydać. Później ona pisze tę książkę i dzięki temu jest w stanie przytulić prowizję za wydanie, bo oczywiście nie zdradza czytelnikom, że nie zdążył tej powieści napisać, tylko kłamie i mówi o tym, że napisał tę powieść i zdążył ją dostarczyć przed swoją śmiercią. Nie chcę wam spoilować, co dzieje się dalej w tej powieści, bo musiałbym w tym momencie już faktycznie przytoczyć całość, ale jest to naprawdę bardzo dobrze napisana rzecz w takim hitchcockowskim stylu. Świetnie się to czyta, suspens niesamowicie rośnie przez cały czas. To, co Kingowi zawsze się udaje, biorąc pod uwagę, w jaki sposób on pisze te książki, bo pisze je bez konspektowania, pisze je bardzo organicznie i to wszystko rośnie praktycznie z jego głowy, z jego wyobrażeń, ale jednocześnie to działa i to działa naprawdę dobrze i tak samo jest też tutaj. Later to nie jest książka, którą czytałoby się jakoś super szybko. Ją się czyta po prostu tak w sam raz. Jest bardzo fajnie budowany świat, świetnie są budowani bohaterowie, przedstawiane ich charaktery, ekspozycja jest tutaj naprawdę bez zarzutu żadnego. Jest sporo poczucia humoru, jednocześnie sporo takiej tajemnicy. Jedyne zastrzeżenie, które mam, to jest do takiej no, największej zagadki, która pojawia się w tej powieści, która w dużej mierze nie ma związku większego z całą resztą fabuły i która zostaje wyjaśniana na sam koniec w sposób, który niekoniecznie jest przynajmniej dla mnie satysfakcjonujący. To znaczy, owszem, poznajemy odpowiedź na pytanie, ale jakby nie potrzebowałem jej znać, biorąc pod uwagę całą resztę tego, co się wydarzyło w tej książce. Ale to jest mój jedyny zarzut, a poza tym muszę przyznać, że King powrócił do formy swoimi dwiema ostatnimi pozycjami. Later czytało mi się świetnie i jego zbiór czterech dłuższych opowiadań Jest Krew, który napisał wcześniej, też był w mojej opinii bardzo dobry. Jego najsłabszym ogniwem była, był ten segment z Holly Gibney, bo według mnie to jest teza, którą wrzuciłem kiedyś i nadal ją podtrzymuję. King nie nadaje się do pisania kryminałów, bo yy, po prostu nie potrafi pisać kon- <clears throat> Bo moim zdaniem King nie nadaje się do pisania kryminałów, a to dlatego, że po prostu nie potrafi pisać na podstawie konspektu. A jednak pisząc kryminał, tworząc plot twisty, tworząc suspens, potrzebujesz pewnego konspektu, bo inaczej zagonisz się w kozi róg, albo stworzysz przewidywalną powieść, taką, którą czytelnik po prostu rozgryzie bardzo szybko, jeśli czyta tych kryminałów wiele. Albo stworzysz z kolei coś, co kompletnie przeskakuje rekina i co odbiera czytelnikowi całą frajdę z czytania. I tak niestety dzieje się we wszystkich tych rzeczach z Holly Gibney. Nie polecam trylogii Pana Mercedesa, nie polecam Outsidera, bo jest tak samo strasznie zawodny od pewnego momentu. I tak samo jest z segmentem Jest Krew, który opowiada o Holly Gibney, ale pozostałe trzy teksty są świetne. Więc nadal uważam, że to jest pozycja warta przeczytania. A żeby nie było tak mocno beletrystycznie, to przeczytałem też reportaż Jacka Leociaka Młyny Boże, który w dużej mierze jest takim subiektywnym wyborem pewnych ciekawostek odnośnie stosunku Kościoła katolickiego do Holokaustu z czasów drugiej wojny światowej. Tak chyba najłatwiej byłoby zdefiniować tę książkę. To znaczy autor zajmował się wcześniej tworzeniem publikacji opowiadającej o tym, jak Polacy pomagali Żydom podczas drugiej wojny światowej i zbierając materiały do tamtej książki, spotkał, i spotkał się kilkakrotnie z sytuacjami, które pokazywały obojętny albo wręcz negatywny stosunek Kościoła katolickiego do Żydów podczas drugiej wojny światowej. Pozbierał te notatki na kiedyś tam i to jakby są no, okraszone pewnym komentarzem właśnie te notatki. Nie ma tutaj jakiejś takiej przyczynowości, nie ma takiego jakby ciągu przyczynowo-skutkowego w tej książce, w tym reportażu, ale jest ileś po prostu przedstawionych sytuacji, które czytamy i które zadają bardzo sensowne pytania. Dlaczego na przykład papież Pius dwunasty milczał w sprawie Holokaustu przez bardzo długi czas? Dlaczego, pomimo tego, że wiedział o tym, że Holokaust się dzieje, nigdy nie wsparł Żydów w żaden sposób, ani nie dał przykładu biskupom czy zwykłym księżom, co należy robić, w jaki sposób ratować życie. Jest tutaj mnóstwo zadanych bardzo sensownych pytań, mnóstwo dowodów na to, że wyżsi rangą księża, na przykład właśnie biskupi czy papież, wiedzieli o tym, co się dzieje nie tylko w hitlerowskich Niemczech, ale wszędzie indziej, również w Polsce. A okazuje się, że z Kościoła katolickiego jedyne osoby, które wykazały się pewną odwagą cywilną, to byli tacy zwyczajni księża, którzy po prostu nie zważali na to, co mówi kler w sprawie Żydów, w sprawie Holokaustu. I jest to książka bardzo ciekawa, tym bardziej teraz, w czasach, gdy tematem trochę tabu, a jednocześnie coraz bardziej nośnym jest kwestia pedofilii w Kościele katolickim. Myślę, że tak jak Kościół milczał w kwestii Holokaustu, czy myśl, milczał w kwestii pogromu kieleckiego, nie potrafił potępić przez długi czas właśnie tych wydarzeń, tak jednocześnie Kościół będzie zmieniał narrację na temat tego, jakie miał stanowisko w kwestii pedofilii Kiedyś tam, opowiadając o czasach współczesnych nam. Nie wiem, czy nie powiedziałem tego w zbyt skomplikowany sposób. W każdym razie Młyny Boże też jak najbardziej polecam, aczkolwiek język Jacka Leociaka jest językiem, powiedziałbym, takim mocno naukowym. To nie jest książka napisana lekko, to nie jest jeden z tych reportaży, gdzie ktoś uprawia takie jakby gonzo dziennikarstwo na zasadzie patrzcie, ja teraz piszę na żywca, a wy sobie czytajcie moje przemyślenia. Nie, to jest właśnie książka z takim zacięciem, powiedziałbym, dosyć jednak naukowym, więc miejcie to na uwadze po prostu sięgając po nią. To nie będzie często lekka lektura, to będzie lektura, gdzie czytając jedno zdanie będziecie musieli przeczytać je dwa razy, żeby odpowiednio zrozumieć wymowę całego rozdziału, całego akapitu. Ale o to tutaj chodzi, warto. Również w tym roku wziąłem sobie na warsztat polską literaturę popularną, yy, polską beletrystykę, tą wiecie, na zasadzie kryminał, thriller, to co się czyta i co się sprzedaje w bardzo dużych ilościach. Przeczytałem na przykład pierwszą część o Chyłce Remigiusza Mroza, to znaczy Kasację. Przeczytałem jedną z powieści Wojciecha Chmielarza o komisarzu Mortce, a mianowicie to była książka pod tytułem Cienie. I przeczytałem też Maxa Czornyja powieść pod tytułem Sezon drugi. I oczywiście jeszcze nie kończę przygody z polskimi autorami, bo chciałbym jednak poznać ten rynek, chciałbym zobaczyć, co w Polsce się czyta rodzimych autorów i co wzbudza jakieś takie no, duże emocje, które przekuwają się w zarobek. Ale jak na razie to nic z tego nie zrobiło na mnie fenomenalnego wrażenia. Może po prostu źle trafiałem, jeśli tak to sorry, ale za każdym razem właśnie chciałem wziąć do ręki coś, co będzie reprezentatywne dla autorów. I za każdym razem była jedna wielka skucha. Sezon drugi Maxa Czornyja jest napisany totalnie na kolanie. Tam nic się nie klei. Miałem wrażenie, że to jest, to może być jedna z bardzo wczesnych powieści tego autora, która po prostu teraz się ukazuje, bo nic nowego ten autor nie ma. I chciał to po prostu wydać, żeby nie mieć luki wydawniczej, żeby cały czas w księgarniach funkcjonowały i były w obrocie jakieś jego pozycje. To jest co prawda tylko moje zdanie, ale podtrzymuję je z całego serca. Fabuła jest zawiązana tutaj fatalnie. Dialogi są napisane źle, nic tutaj nie trzyma się kupy, a jednocześnie mam wrażenie, że to jest materiał ewentualnie na czterdziestostronicowe opowiadanie, a nie na powieść, która ma stron czterysta. Sam pomysł na fabułę, która oscyluje wokół reality show, w dodatku tak bardzo nieciekawego reality show, wręcz nudnego, jest dla mnie po prostu nie do przyjęcia. W ogóle pisanie o reality show w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym wydaje mi się trochę dziwne, Trochę na wyrost. To jakby nie jest już chyba ten moment w popkulturze, kiedy tłumy ludzi ekscytowały się takimi rzeczami. Nawet jeśli teraz tworzy się jakieś tego typu rzeczy, to nie, to nie są już te reality show w tym formacie, w jakim funkcjonowały one w erze Big Brothera, Baru czy tam Dwóch Światów te piętnaście lat temu, czy, czy nawet więcej, dwadzieścia lat temu. No to tyle w kwestii Maxa Czornyja. Wojciechowi Chmielarzowi mam do zarzucenia to, że czytałem chyba piątą część jego cyklu i wiem, oczywiście to ja się podłożyłem, bo trzeba było sięgnąć po pierwszą, ale nie do końca się z tym zgadzam. Uważam, że jeśli wypuszcza się książkę do księgarni i nie informuje się wszędzie dookoła o tym, że jest to piąta część cyklu, tylko po prostu jest to kolejna książka z określonym bohaterem, to ja odnoszę wrażenie, że mogę przeczytać ją bez znajomości poprzednich. I teoretycznie można. Ale w tym momencie ja się absolutnie niczego nie dowiedziałem na temat bohatera, czy bohaterów, którzy są tutaj na pierwszym planie, bo chyba autor wyszedł z założenia, że jeśli ktoś czyta piątą, to wszystkie poprzednie ma obcykane. Tak nie powinno być. Ja wiem, że wydawcy bardzo by chcieli, byśmy czytali wszystkie te powieści, ale nie uważam, żeby koniecznie był to dobry model biznesowy. Znacznie lepiej według mnie podchodzą do tego amerykańscy autorzy. Możesz czytać dowolną powieść z cyklu Lee Childa o Jacku Reacherze i nie będziesz pogubiony, absolutnie. Po prostu czytając kolejne, jeszcze lepiej będziesz wchodził w ten świat, w tego bohatera, jeszcze lepiej go zrozumiesz, ale wystarczy przeczytać jedną którąkolwiek i nadal będziesz się świetnie bawił i całą zrozumiesz. Tak samo podchodzi do tematu David Baldacci. Bardzo podobnie podchodzi do tematu James Patterson. Możesz sięgnąć którąkolwiek z powieści o Aleksie Crossie i dowiesz się na temat tego bohatera wszystkiego, czego potrzebujesz. Całe backstory, które jest ci potrzebne, znajdzie się dokładnie na tych stronach, które kupiłeś. I o to tutaj chodzi. To jest szacunek dla konsumenta. Ja tak to postrzegam. A Wojciech Chmielarz w cieniach niestety mi tego nie dał. Na temat Remigiusza Mroza mógłbym opowiadać bardzo długo, już trochę nawet tematu liznąłem na swoim Instagramie. Powiem wam tylko, że podoba mi się kontrast zbudowany wokół dwójki głównych bohaterów, to znaczy Joanny Chyłki i jej aplikanta. Według mnie to było napisane bardzo sensownie. Podoba mi się tempo fabuły, podoba mi się nawet <laughs> język, którym posługuje się Mróz, bo to jest taki język bardzo lekko przyswajalny. I nawet do mniej więcej połowy bawiłem się naprawdę dobrze. Cały czas coś się działo i działo się jednocześnie coś całkiem zaskakującego, co jest jak najbardziej na plus dla tej fabuły, ale w pewnym momencie Remigiusz Mróz totalnie odpłynął albo totalnie pogubił się w tym wszystkim, co obiecał, że chciał jak najszybciej spełnić te oczekiwania i w tym momencie jakby prostota różnych rozwiązań zaczęła bić po oczach. W pewnym momencie para głównych bohaterów zostaje zaciągnięta do willi takiego największego antagonisty w tej powieści, takiego masterminda bardzo bogatego, który mieszka, wiecie, z tabunem ochroniarzy i tak dalej, w jakimś tam zakątku, gdzie nikt nie wie jak trafić i wszyscy w ogóle mówią na niego pseudonimem, bo nikt też nie wie jak się nazywa, ale wszyscy wiedzą, że trzeba go szanować, trzeba się go bać, bo on pociąga za sznurki.
I wiecie, jak później Chyłce udaje się nasłać na niego gliny? Okazuje się, że w momencie, gdy została zabrana do jego willi, miała telefon w kieszeni i włączyła na nim aplikację Endomondo. Przemyślcie to przez chwilę, tam było mnóstwo ochroniarzy, prawie ją tam zabili, ale jednocześnie nikt nie spróbował jej zrewidować, sprawdzić, co ma w kieszeniach. Tak jakby serio? Nie baliście się, że może mieć broń w momencie, gdy ją biliście? To, to się w ogóle nie trzyma kupy. I niestety później takich właśnie bardzo prostych rozwiązań jest coraz więcej. Remigiusz Mróz mnoży tego na potęgę, a powieść kończy się w momencie, który mnie osobiście nie dał żadnej satysfakcji na, na żadnej płaszczyźnie. Nie chodzi o to, że nie było tutaj happy endu, ale nie było tutaj jakiegokolwiek sensownego zakończenia. Dziękuję wam, że mnie wysłuchaliście. Mam nadzieję, że trochę rozjaśniłem wam w głowach w kwestii tego, dlaczego na kanale teraz okazuje się mało odcinków komiksowych, a dzieją się jakieś inne rzeczy. Dajcie znać, co wy może ostatnio przeczytaliście, co polecacie i co z książek, o których ja opowiadam, mieliście przyjemność czytać i jakie są wasze wrażenia. Trzymajcie się i do następnego podcastu. Chyba mogę tak powiedzieć oficjalnie. Pro- I do następnego podcastu. Chyba mogę to już powiedzieć oficjalnie. Prosto z dyni, odcinek pierwszy. Trzymajcie się, cześć.